Czas też odgrywa rolę, jak Państwo wiecie, więc każdy tu z obecnych wie, co ma robić i, i dlatego skróciliśmy tę odprawę, tak żeby każdy mógł wrócić do swoich obowiązków. Sytuacja jest rzeczywiście ciągle bardzo dramatyczna w wielu miejscach. Nie, Państwo sami przecież informujecie to na okrągło przez, przez całą dobę. Hmm. Najbardziej dramatyczna tutaj w Kotlinie Kłodzkiej, w powiecie kłodzkim, to jest oczywiście Stronie Śląskiej i Lądek. Otrzymałem informację, że przed chwilą udało się odzyskać możliwość transportu kołowego do Ostronia. Tam była taka wyrwa poważna, ale w tej chwili prawdopodobnie na dłużej będzie można przemieszczać się do Stronia i z powrotem. Tam była już dość duża akcja ewakuacyjna, znaczy ludzie przenieśli się w bezpieczne części miasta. Chcę powtórzyć apel wczoraj. No niestety powtarzają się te sytuacje w wielu miejscach, gdzie y, mieszkańcy nie do końca, y, część, nie, oczywiście nie wszyscy, ale niektórzy mieszkańcy czasami lekceważą stopień zagrożenia i odmawiają ewakuacji. Więc jeszcze raz chcę powtórzyć w imieniu wszystkich służb, przede wszystkim strażaków, żeby wszędzie tam, gdzie pada to wezwanie do ewakuacji, żeby jednak natychmiast te rekomendacje wykonywać. Ta sytuacja pogodowa powoduje, że wtedy, kiedy jest możliwość ewakuacji, warto z tego skorzystać, bo w każdej chwili może się zdarzyć coś, co tę ewakuację utrudni. Są przerwy w dostawach prądu. Dotyczy to w tej chwili według meldunku pani starosty siedemnastu tysięcy mieszkańców tu w, w powiecie. Nie mamy w, w tej chwili możliwości szybkich napraw tych awarii w tych miejscach, gdzie doszło do zalań, więc straż w tej chwili organizuje dostawy agregatów tam, gdzie to będzie niezbędne, ale nie ma się co, oczywiście nie ma się co oszukiwać, nie wszędzie ten prąd będzie dostępny. To samo jeśli chodzi o łączność. W wielu miejscach nie ma łączności, mówię głównie tu o telefonie komórkowym, internecie. Podjęliśmy Decyzję o y, użyciu Starlinków. To też nie będzie powszechnie dostępne, wiecie, Starlinki to jest no, miejscowy Wi-Fi, które umożliwi w, w wielu miejscach, gdzie brak łączności, na taką podstawową łączność, to też powinno ułatwić ewentualne akcje ratunkowe czy pomocowe, ale też nie ma się co łudzić, że wszędzie natychmiast odzyskamy łączność. Telefony stacjonarne w wielu miejscach działają i korzystamy wtedy z tych tradycyjnych metod. Jeśli chodzi o meldunek dotyczący dróg kolejowych, nie jest źle. I to mówię nie tylko tutaj o Dolnym Śląsku. Właściwie przywrócono wszędzie ruch pociągów bez większych zakłóceń to przebiega. No drogi to sami widzicie, miejscowo są pozatapiane wielu i ten, ta sytuacja zmienia się z godziny na godzinę, więc nie będę teraz raportował tych sytuacji, bo one mogą być w każdej chwili nieaktualne i trzeba na bieżąco sprawdzać w, i w informacjach Rządowego Centrum Bezpieczeństwa i w, ale musimy mieć świadomość, że tutaj ostrożność jest absolutnie niezbędna, no bo w każdej chwili niektóre z tych dróg mogą być ponownie zalane. Jeśli chodzi o sytuację na, na zbiornikach, ona jest y, y, tutaj w powiecie kłodzkim poważna. Y, najtrudniejsza sytuacja no jest tam w Stroniu i y, jedna z i, w Międzygorzu, tak, i y, są takie, pojawiły się takie, takie głosy, że być może tama nie wytrzyma, i, ale one nie są y, prawdziwe, to znaczy tama powinna wytrzymać, nie mamy tutaj żadnych informacji od, y, od tych, którzy odpowiadali za także remont tej tamy sprzed lat. Ona powinna wytrzymać, natomiast przesiąka i, i, i woda, woda płynie, ale nie powinno dojść do jakiegoś zasadniczego, zasadniczego dramatu. Mamy pierwszy stwierdzony zgon przez utonięcie tu na powiecie kłodzkim. Mobilizujemy śmigłowce. Do Wrocławia dociera pierwszy Black Hawk. Będzie także wyposażony w te możliwości ratownictwa.
Do dyspozycji będą także śmigłowce L P R-u. Mamy nadzieję, że nie będzie takich, takich potrzeb, no ale rzeczywiście chcemy być przygotowani także na te, na taką ewentualność. Panie ministrze, chciałby pan coś dodać? Chcecie coś dodać do tej informacji?
Chciałem też, jeśli pan premier pozwoli, powiedzieć jedno zdanie, że też informowałem dzisiaj od samego rana i w nocy pana premiera o sytuacji w województwie opolskim, w województwie śląskim. Przewidujemy kolejne odprawy w ciągu dnia. W, w, tych, w tych trzech województwach sytuacja się pogorszyła w ciągu ostatniej nocy, więc proszę tutaj śledzić komunikaty, proszę uważać na alerty R C B, natomiast my będziemy opinię publiczną w tych trzech województwach informowali o sytuacji.
Nadal mamy zmobilizowanych i tutaj w każdej chwili też jesteśmy gotowi jeszcze uzupełniać ten, te ludzkie zasoby, jeśli chodzi o mm, strażaków, policjantów. Tutaj otrzymałem meldunki od, od komendantów i no wszędzie tam, gdzie pojawi się potrzeba, będziemy starali się uzupełniać, ale też proszę o zrozumienie, niektórzy ludzie są naprawdę też wykończeni, bo pracują dwadzieścia cztery na, na, na dobę. To jest często, bardzo często ciężka praca fizyczna, no, szczególnie wtedy, kiedy, kiedy mm, y, trzeba uzupełniać wały i, i, i więc ludzie są czasami zmęczeni, co zrozumiałe. Sytuacja w Głuchołazach, byliśmy tam wczoraj, niestety wyraźnie się pogorszyła. Znaczy most wytrzymał póki co, jeden i drugi, ale woda się przelewa przez most i niestety przelewa się przez te prowizoryczne wały, które wczoraj, wczoraj ludzie z takim wysiłkiem stawiali i cztery ulice w Głuchołazach są zalane. No tam też taki kolejny powód, żeby poważnie traktować rekomendacje. Ten, to miejsce przy moście miało być ewakuowane, ale też nie wszyscy mieszkańcy, tak jak wczoraj wieczorem to miejsce wizytowaliśmy, to pamiętacie Państwo, część mieszkań była ciągle mm, mm, pełna ludzi, no więc mm, nic dramatycznego się nie stało w Głuchołazach, ale na pewno to nie ułatwia też mm, akcji ratunkowych. Także jeszcze raz ponawiam ten apel, żeby w sposób bardzo zdyscyplinowany wszyscy w miejscach zagrożonych wykonywali polecenia i, i rekomendacje straży i policji.
Panie premierze, jeżeli można, Przemek Taranek, Radio Z. O tę ewakuację chciałem zapytać, czy wiadomo, ile osób musiało opuścić swoje domy, na przykład w powiecie kłodzkim? Może są dane za większy obszar. I drugie pytanie związane z tym, o czym pan mówi, o tej niechęci, być może częściowo zrozumiałej, do opuszczania swoich domów przez ludzi. Pojawiają się takie głosy samorządowców tutaj, że być może należy zmienić przepisy, żeby umożliwić przymusową ewakuację. Chciałem pana zapytać, jak się pan odniósł do, do tych głosów.
Bez pełnej takiej synergii, współpracy i dobrej woli wszystkich zaangażowanych, w tym osób potrzebujących pomocy, żadne przymusy niczego nam nie dadzą. Nie, nie, znaczy, trzeba dotrzeć jakby do, do, i do umysłów, i do serc ludzi, żeby wszyscy zrozumieli, że i, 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 i to, co wczoraj mówiłem, też jeszcze raz dzisiaj powtórzę. Pamiętajcie, jeśli odmawiacie ewakuacji, to stwarzacie poważne ryzyko, czy niebezpieczeństwo, czy problem nie tylko dla siebie, ale także dla służb i dla, bo to utrudnia w ogóle działanie. Później, kiedy sytuacja jest trudniejsza, ewentualna ewakuacja kosztuje dużo więcej wysiłku. Być może jakieś życie będzie zagrożone tylko dlatego, że ktoś odmówił w odpowiednim czasie ewakuacji. Więc mm, natomiast nie wyobrażam sobie, żeby, żebyśmy używali w, w, środków przymusu bezpośredniego wobec ludzi. To też by nie ułatwiło ani policji, ani straży pożarnej działań. Więc mam nadzieję, że też dzięki Państwu i, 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 i Waszej pracy ten, ten apel dotrze do, do wszystkich zainteresowanych. No to jest, to, to musi stać się dla wszystkich oczywiste. No nie ma, nie, nie, nie ma co negocjować, nie ma co dyskutować. Jak jest y, polecenie Straży i Policji ewakuacja, to prosimy natychmiast te, te polecenia y, wykonywać. Ja nie mam w tej chwili w pamięci y, danych zbiorczych za całe tysiąc sześćset, tak, tak mówię.
W powiecie kłodzkim.
W powiecie kłodzkim tysiąc sześćset osób ewakuowano. To są no, przede wszystkim te takie lokalne ewakuacje, no tak jak w Stroniu, po prostu do wyższych partii y, y, miasta ludzie się przenoszą. W szkole chyba czterysta osób znalazło w szkole w Stroniu tymczasowe schronienie. Wiadomo, że to jest na, nie, nie może trwać tygodniami, to jest na kilkadziesiąt godzin. Mamy taką nadzieję na kilka dni. I, i, no ale spodziewamy się, że tych ewakuacji będzie, będzie dużo więcej.
Panie premierze, Jarek Wrona, Radio Wrocław. Wczoraj mówiliśmy o tym, że to nie będzie powódź porównywalna z dziewięćdziesiątym siódmym rokiem. Wieczorem już mówiliśmy o tym, że nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z taką wodą, że powinniśmy być przygotowani, my, mieszkańcy ziemi kłodzkiej, na gorszy scenariusz. Jakie są ustalenia hydrologów?
Nie ma, nie ma scenariuszy, które się powtarzają jeden do jeden, więc tak jak ja też polegam na informacjach oczywiście specjalistów i mm, sam nie ryzykowałbym jakiś prognoz. Wszystko na to wskazuje, że ta powódź będzie miała jednak inny charakter. On, to, to, to wcale nie jest łatwiejsze dla ludzi, bo szczególnie lokalnie to są bardzo gwałtowne zdarzenia. I um, widzimy, co się dzieje w Czechach. Według hydrologów sytuacja na przykład we Wrocławiu może być, znaczy nie, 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 może nie krytyczna, ale ta duża woda przyjdzie pod Wrocław w czwartek, piątek.
Wszystko na to wskazuje, że cała infrastruktura zbudowana w, po dziewięćdziesiątym siódmym i po dwa tysiące dziesiątym roku, jeśli chodzi o sam Wrocław, powinna być wystarczająca. Nie ma, nie, ja nie mam dzisiaj powodu y, formułować jakichś ostrzeżeń, że na przykład Wrocław będzie, będzie zagrożony. Natomiast w bardzo wielu miejscach y, y, i to sami ludzie mówią, to co widzą, to czego doświadczają, jest poważniejsze niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I to nie jest jakieś szczególne pocieszenie, że na, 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 najprawdopodobniej to będzie miało cały czas charakter lokalny, tylko że tych zdarzeń lokalnych są setki. Tak jak Straż Pożarna informuje dzisiaj, no to w tych interwencji w każdej miejscowości jest po kilkaset, tak? Po, więc tutaj nie ma powodu, żeby, żeby cokolwiek lekceważyć. Natomiast nie, ja nie widzę powodu, żeby porównywać tę sytuację. To, powody tej powodzi są trochę inne, infrastruktura inaczej wygląda. Nie, na, na pewno nie będzie, nie będzie jakiejś powtórki z historii jeden do jeden.
No właśnie chciałem się dopytać o tą infrastrukturę. Na ile zostały wypełnione nowe zbiorniki? Te cztery najnowsze, które zostały wybudowane w ostatnich latach. Wiadomo coś?
Tak, dostałem taką, ale nie chcę z pamięci cytować, może po... po, po...
Nie ma, nie mam tego chwili, ale nie ma właśnie, nie weszło.
A pani starosta jest?
Znaczy nie, nie, nie.
Bo to ważna kwestia, tak? Na ile zadziałały, bo tak naprawdę gdyby nie zbiornik na Dunie i nie zbiornik w Bobo, tym, w Szalejowie, być może już by Kłodzko pływało o wiele mocniej niż teraz. Pytanie, czy o, też o zasadność budowy kolejnych takich zbiorników, bo to też będzie kwestia pewnie pilna w najbliższym czasie.
Na pewno ten, te doświadczenie z tych dni pokaże, czy ile jeszcze inwestycji tego typu będzie potrzebnych. W tej chwili ta informacja, mówię, nie chcę cytować z pamięci, ale informacja, jaką dzisiaj rano otrzymałem, jeśli chodzi o sytuację na zbiornikach, to w większości ciągle są rezerwy, ale, ale ta woda jest bardzo duża. Yy, więc yy, yy, na większości zbiorników ta rezerwa, mówię tutaj w, w powiecie kłodzkim, ta rezerwa powoli się wyczerpuje. Więc i cały czas woda jest większa w, w tym sensie, że mm, spuszczamy wody ze zbiorników więcej, mniej niż...
One są redukowane po prostu.
Tak, wody więcej, wody więcej przychodzi niż zbiornik wypuszcza, więc ta rezerwa jest coraz, coraz mniejsza i, i to, no, to jest też taki wyścig z czasem.
Dokładnie.
Jeśli tej wody będzie więcej, no to wiadomo, że, że gdzieś kończy się ta rezerwa, ale to jest średnio gdzieś jeszcze w tej chwili te trzydzieści procent mniej więcej, tak bym powiedział, średnio na zbiornika jeszcze rezerwy jest.
Ja mam pełne dane.
No jeśli prognozy się potwierdzą, że dzisiaj do piętnastej, szesnastej przynajmniej opad powinien zmaleć albo, albo przestać padać. W poniedziałek mają być znowu deszcze, ale chyba yy, yy, i burze, ale prawdopodobnie poniedziałek będzie ostatnim dniem yy, yy, intensywnych opadów. No więc yy, Też zobaczymy. No,
No dobrze by było.
Panie, panie premierze, jeśli, jeśli można, najtrudniejsza sytuacja, jeśli chodzi o zbiorniki, w tym momencie jest w województwie opolskim, Jarnołtówek, Jezioro Nyskie, tam jest dość duży spust, premier był o tym informowany. Tutaj według instrukcji działają Wody Polskie, natomiast a propos Wrocławia zwracam uwagę na zbiornik Suchy Racibórz, to jest wielka inwestycja z naszych, z naszych poprzednich rządów, która właśnie ma służyć temu, żeby zabezpieczyć bieg Odry przed nadmierną wodą. Także tak jak wczoraj byliśmy informowani przez szefową Wód Polskich, pierwszy raz jest przygotowywana procedura zapełnienia tego zbiornika. Także wraz z inwestycjami wrocławskiego węzła wodnego z budżetu państwa, lata dwa osiem dwa czternaście, pieniądze Banku Światowego. Także tutaj, jeśli chodzi o kwestie infrastrukturalne, zdarzyło się bardzo dużo i również tu pan minister infrastruktury, jeśli pan tego potrzebuje, może przekazać panu pełną informację o zbiornikach w powiecie kłodzkim. Premier już o tym mówił, natomiast szczegóły ma minister.
Jeszcze chciałem zapytać o tą tragedię.
no Racibórz jest to oczywiście jeszcze suchy, więc to, tam, to, tam jest sto procent rezerwy, tak?
Nie, pytałem się o... Tak, tak. My pytałem się konkretnie o powiat kłodzki, bo tak naprawdę nas tutaj w Kłodzku to bardzo i mocno, i najmocniej
Czwarta dwadzieścia osiem.
Tak, domyślam się.
interesuje, nie?
Ja chciałem zapytać, panie premierze, jeszcze o tą ofiarę śmiertelną. To pierwsza osoba zginęła w tej powodzi. Czy wiadomo coś więcej o okolicznościach tragedii?
Nie, nic nie wiem więcej.
Mhm.
Wojtek Bulas, T V P. Są miejsca, do których nie można się konwencjonalnie dostać teraz, na przykład samochodem. Czy są takie miejsca, w których nie można się wydostać?
Trudno mi powiedzieć, jeśli mówimy o Kotlinie Kłodzkiej.
Stronie Śląskiej, ale
Lądek,
No, no,
powiedział pan, że
do Lądka.
najbardziej Lądek jest odcięty w tej chwili, tak jak mówiłem o Stroniu.
jest wcześniej.
Yy, trudno mi powiedzieć, w, w, yy, mam nadzieję, że jeśli można się dostać, to można tą samą drogą się także wydostać. Natomiast Lądek jest odcięty.
Dlatego śmigłowce sprowadzamy i dlatego wojsko tutaj jest dowódca brygady W O T u, przygotowuje P T S-y. Dziś, kiedy już jest jasno, być może te P T S-y będą w stanie przejechać właśnie do, do Lądka Zdroju i do Stronia Śląskiego.
To też pytanie o tych ludzi, którzy nie dali się ewakuować.
Także to jest dla nas priorytet oczywiście. Priorytet przywrócenie połączeń drogowych i zabezpieczenie ludności w żywność, wodę. To jest jasne. Tutaj komendant wojewódzki Straży Pożarnej informował premiera, że wszystkie siły rzucamy właśnie w tym, w tym celu w tej chwili.
Jeśli ta sytuacja się y, poprawi w ciągu kilkudziesięciu godzin, y, to nie będzie potrzeby jakichś ilościowo istotnych ewakuacji poza miasta. Mówimy cały czas o, o tych ewakuacjach wewnętrznych, czyli w obrębie miasta ze względu na te wysokie różnice poziomów i w Lądku, i, i, i w Stroniu sporo miejsc jest bezpiecznych i, i staram się oczywiście w ten sposób działać. Ja mam nadzieję, że nie będzie potrzeby jakiejś, na większą skalę ewakuacji, które będą wymagały wywożenia ludzi z miejscowości.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.